Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na zimową redakcję telewizji Słupsk do Milkshake Baru. Tutaj również zaprosiliśmy naszych gości, będziemy mówili o ciekawych, ale bardzo ważnych tematach, ale zaczniemy od takiego wydarzenia z Irlandii, mogę tak to nazwać. Ze mną Tomek Częścik, który jest prowadzącym to wydarzenie.
Tak, tak, prowadzę wspólnie z bratem.
No właśnie, Wieczór Irlandzki. Co to takiego?
Wieczór irlandzki w klubie Czarnego Krążka. Czarny Krążek to chyba wszyscy słupszczanie, ci, którzy słuchają muzyki, wiedzą. To cykliczne spotkania w bibliotece naszej tutaj na, przy ulicy Grodzkiej. I tam spotykają się melomani i mówią, mówią o, o muzyce, najczęściej muzyce rockowej. Ja z moim bratem, będziemy, który pracuje w bibliotece, z Łukaszem, będziemy mówili o, o muzyce irlandzkiej.
Ma to związek z, z wydarzeniem siedemnastego marca, dzień, no właśnie.
I tak, jest Saint Patrick, Saint Patrick Day, czyli Dzień Patrona Irlandii, Dzień Świętego Patryka. Ogromne święto irlandzkie. W Irlandii fety są i marsze i w ogóle zresztą w tym całym świecie, gdzie Irlandczycy żyją, chociażby w Stanach jest to bardzo rozdmuchane.
Mhm.
My od jakiegoś czasu, znaczy jesteśmy miłośnikami Irlandii z moim bratem, a nasza siostra mieszka w Irlandii, więc często tam bywamy i z tej okazji właśnie przenosimy to jakby na polski grunt do klubu Czarnego Krążka.
Mhm. No właśnie, a jak muzyka irlandzka, to w wykonaniu kogo? Jak to wygląda?
No właśnie, my to zrobimy trochę po swojemu. To nie będzie taka...
Mhm.
To nie spodziewajcie się tam Państwo z du- dużej ilości folku irlandzkiego, będzie też, ale my to zrobimy po rockowemu.
Mhm.
O, słuchamy muzyki rockowej, hard rockowej i, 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 i tak będzie. E, będzie to bardzo subiektywny wybór e, numerów i wykonawców. Będą takie klasyki jak Thin Lizzy chociażby, czy, czy Rory Gallagher, mój numer jeden, jeżeli chodzi o muzykę irlandzką.
No właśnie, ale będziesz przy okazji opowiadał o tej muzyce, o kulturze.
Tak, będziemy opowiadali z, z bratem moim, bo to, to, to nie tak, że ja będę tylko gadał.
Mhm. To jest bardzo, bardzo ważne, z bratem.
Tak, z bratem.
<laughs>
Ja podkreślam to jeszcze raz, bo mój brat nie, nie pcha się tak jak ja, że z każdej strony, tak, jestem w telewizji.
Mhm.
Więc będziemy opowiadali o, w ogóle o historii też Irlandii, bo jesteśmy historykami obaj, yy, więc będziemy mówili o historii Irlandii, tej kulturze, skąd się w ogóle wzięło świętego, Pat- święto, świętego Patryka, czy był tylko jeden święty Patryk, czy było więcej, yy, czy Irlandczycy piją zielone piwo z tej okazji, czy, czy, nie, czy go nie piją, yy, jakie znoszą toasty i w ogóle jakimi są ludźmi, bo są fajnymi ludźmi, bardzo pasującymi e, mentalnie do nas.
Mhm. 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 To dopiero co wróciłeś z Irlandii, chyba ze dwa tygodnie temu.
Tak, ja wróciłem dopiero z Irlandii. Miałem być, prawdę mówiąc, znowu na Świętego Patryka, ale trochę nie wyszło, więc, więc świętuję w bibliotece.
Mhm. Więc będziesz świętował w Słupsku. No to cóż, zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Tak.
Kiedy?
szesnastego marca, godzina siedemnasta w klubie Czarnego Krążka. Będzie się działo.
Liczba, mniej, liczba miejsc ograniczona, niestety?
A nawet nie wiem, mam nadzieję, że nie. Bo teraz to obostrzenia trochę są poluzowane, więc myślę, że każdy tam znajdzie, znajdzie miejsce.
<laughs>
Także zaprasza, zapraszamy. No i oczywiście tak, że a nie będę znosił toastu, bo nie mam do czego. A chciałem irlandzki toast zjeść dla Państwa.
Nie ma czym, nie ma czym, nie ma czym. No to co, będziecie wznosić toasty w środę w takim razie.
Na pewno, na pewno i później w czwartek też.
<laughs> No to serdecznie zapraszamy.
<laughs>
Dziękuję Ci bardzo, a Państwa zapraszam na spotkania z kolejnymi gośćmi.
Dziękuję również.